Cześć siemaneczko, witamy was bardzo serdecznie. Przed wami jest dzisiaj Kamilos Team. Ja jestem Damian, a ze mną jest dzisiaj Kamilos.
Siemaneczko.
Kamilos nam dzisiaj opowie, co będziemy robić, już się pewnie dowiedzieliście, to znaczy zobaczyliście, ale przedstawi nam, jakimi maszynami będziemy jeździć i gdzie będziemy jeździć. Proszę bardzo.
No tak, dzisiaj mamy dwa pola do orki. Jedno właśnie, na którym stoimy, drugi kawałek tam dalej jest. Tak, robimy na dwóch tych samych sprzętach, dwa takie same, czyli Ursusy 914 i pługi pięcioskibowe. Gassner.
No, to chyba zaczynamy, nie?
Lecimy, odpalamy maszynę.
Na jedynce jedziemy, nie?
Tak, bo
Ale trawy nie oraj, bo to po co?
dookoła czy...
Nie no, jak mamy pługi obrotowe, to dawaj ten, nie? Paskami.
No i tak jak żeśmy mówili w poprzednim filmiku, szukamy tej trzeciej osoby.
Dokładnie, bo to bez trzeciej osoby na tej mapie i w ogóle na drugi sezon to potrzebujemy i to nie ma lipy.
No, bo jest bardzo ciężko jednak. Nie spodziewaliśmy się, myśleliśmy mała mapka polska. Się okazało, że jednak nie taka mała.
<laughs> No właśnie.
Są pola takie, które będzie we dwóch ogarnąć.
Na przykład to co na początku był tam rzepak, nie?
Tak.
Co była masakra.
No, jest jedno pole takie wielkie rzepaku. Oczywiście godziny na nagrywanie zawsze można się dogadać.
No, <laughs> my zawsze tak na spontanie, nie? Jak dopiero się pytamy, czy gramy, nie? Jak gramy, to potem dopiero myślimy, nagrywamy, nagrywamy. No to jak nagrywamy, to co? I wtedy się zaczyna dylemat. <laughs>
Się oczywiście, że w końcu nam się udało ogarnąć ten system z tym nagrywaniem z głosem, bo już parę osób się pytało, czemu nie, to jest lepsze. Udało nam się to w końcu zrobić.
No dokładnie, dokładnie.
Że z tego co pamiętam jest z tego kiszonki to jest z wyprzedzeniem głosu. Już poprzedni filmik, który zrobiliśmy w piątek.
Który jeszcze nie jest na tubach.
Piątek, ale mieliśmy małe problemy techniczne z wysłaniem go do mnie.
Ej, inaczej nie mogę ten podnieść, także musisz to jakoś tak zrobić, bo tam drzewo było.
Później to poprawimy tym poprzeczniakiem jakimś.
No, o właśnie. No i tak ogólnie to mogę im zapowiedzieć, że nowa seria może będzie?
No, nowa seria na pewno będzie.
No to tak, nową serią powinna być i raczej będzie ETS2 na multiplayer. To jeszcze się okaże, jak Kamilos kupi nowy komputer i wtedy się okaże, czy mu pójdzie ETS2 oryginalny. A potem pomyślimy nad MP, bo MP to jest tylko do pobrania, nie? Trzeba mieć tylko ten oryginalny ten ETS. Bo ja już mam. Chyba że jeszcze też się zastanowimy nad CS-em, ale nie wiem, czy mu się chce kupować.
Zobaczymy. Pomyślimy, na pewno to jak już będę miał lepszy komputer niż ten laptop, to już pomyślimy także nad 15.
No to na 100% musi być już, nie? 15. Ale 13 oczywiście zawsze będzie.
Tak, jakieś 13, 11, jakieś...
11, co? Serio?
Nie, 11 akurat nie będziemy nagrywać, bo ja płytę zgubiłem, a nie będę kupował. <laughs> Ale mówię, że 11, 13 zostaje po prostu
Jako nasza pasja.
w głowie, że jednak ta gra jest
Stare dobre czasy. <laughs>
stare dobre czasy, dokładnie. Ile osób się poznało na tych grach, <laughs> masakra.
No, bez kitu. Jak będziemy może mieli więcej widzów, to wtedy możemy też powiedzieć, jak myśmy się poznali.
Słucham?
Jak będziemy mieć więcej widzów i będą tym zainteresowani, to można powiedzieć, jak myśmy się poznali, nie?
No dokładnie.
Jakieś takie dziwne spotkanie było, ale
Też zapraszam, oczywiście też zapraszam do zadawania pytań.
No. W następnym odcinku można coś poodpowiadać, nie?
Zawsze to jest jakiś dodatkowy to, że możemy coś mówić, bo tak cały czas jak coś gadamy, wyrobię się.
Dzięki. Tak, wyrobiłeś się w moją maskę.
No, poklepiemy. Zrobimy miesiąc napraw.
Tak jak moje kółko musisz klepać, kurde. Ja ci jeszcze nic nie zepsułem, ale ty mi zepsułeś już, nie?
Dobra, dobra.
Zupa z bobra. Nie wiem, ja nigdy nie jadłem, ale tak słyszałem, że niby dobra.
Ale co?
Zupa z bobra.
<laughs> Też można, też można. Ale będę cofał.
<laughs> Co?
Cofałeś całe?
Co?
Dobra, to ja jadę tam poprawić to, co tam zostawiłeś.
To a poprzeczniaka byś od razu walnął.
O, za późno.
Dobra, już walnę, ale stary. Nie ogar. <laughs>
No dobra.
No żartuję, no. Chyba nie tą stroną pługu robisz tego poprzeczniaka, ale... Cicho. No czy co ty robisz? No i znowu będziesz klepał.
No dobra.
Ja nie mogę.
Cześć.
No, na drugą stronę może iść poprzeczniaka zrobić, co czy nie?
Tak nie widać tego poprzeczniaka, kurczę.
Dobra, już ja zrobię, jak ci się tak nie chce, trzeba było tylko powiedzieć.
No ale ty jak robisz, to tam jest skończone. No dobra, jak chcesz, to zrób.
No poprzeczniaka się zawsze robi, okej?
Okej.
No. Ty w realu nigdy nie robisz poprzeczniaka, czy jak?
Ja poczekam. Raz?
Czy ty w realu nigdy poprzeczniaka nie robisz, czy jak?
Nie orałem jeszcze nigdy w realu.
Ja też nie, no ale wiem, że zawsze się robi poprzeczniaka, nie?
No, bo to wiesz, jakbyśmy robili tak, jak robi się w realu, to byśmy w ogóle z pola nie zjeżdżali.
Czemu?
No bo się nie zjeżdża. Musi się zostawia zawsze końcówkę tam. Mogę już przyspieszyć?
Wal, śmiało.
Staramy się grać realnie.
Ej, inna teksturka?
Powinna? W inną stronę jest.
Ale inna teksturka orania jest.
Może.
Fuck, omijaka zrobiłem, bo tyś tak pojechał.
Słucham?
Nic, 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 nic. A też wiem, że na przykład jak jest jakiś ciągnik słabszy, nie? I w ogóle to ruszając już trzeba mieć ten, że jak ruszasz, to dopiero opuszczasz pług, żeby on ci tak nie mulił, nie? To wiem.
To jest tak jak na przykład 60 orasz pługiem pięcioskibowym. Najpierw ją rozpędzasz, a dopiero później opuszczasz pług, żeby ona już z rozpędu jechała, co nie?
Widziałeś kiedyś 60 z pługiem pięcioskibowym?
O, mój wujek jechał.
Co ty gadasz, serio? I co, ujechał?
Ledwo co. Ale mówię ci, rozpędzał go, spuszczał pług i dopiero.
No tak, no.
Musiał jechać 60, bo Valtra padła.
Aha.
A orka potrzebna, co nie?
No.
Dlatego zawsze kupuje się drugi pług. <laughs> Co?
Co to zawsze kupuję?
Drugi pług.
Ruszę.
Znowu będziesz klepał.
Co? Nie, ja dałem do przodu, on sam cofnął.
Ale i tak będziesz klepał, bo żeś mnie zahaczył.
To ty będziesz klepał mój pług.
Mój ciągnik? Zaraz kończymy obydwa pola, no nie, jak to szybko leci, nie? Stary 10 minut filmik to nam się nie opłaca.
No.
Robimy coś jeszcze? 10 minut filmik to nam się chyba nie opłaca. Robimy coś jeszcze?
Możemy coś zrobić jeszcze.
Karmienie krów?
Od razu nakarmimy krówki, o patrz. Było już wypychanie obornika, to jeszcze krówki można nakarmić.
No.
Trzeba będzie kosy zrobić.
Co?
Trzeba będzie to siano kosy zrobić, bo nam się już kończy ten.
Ja tam nie wiem.
No.
Ja tam nie wiem, mówię. Czemu ty tak slalomem orasz?
Ja już po tobie poprawiam.
No jak tyś tak zaczął? Jakie jest u ciebie we wsi największe gospodarstwo?
Ja oczywiście nie mieszkam na wsi, ale to jest mniejsze, to mieszkałem na wsi, to tam największe dwa gospodarstwa są w sumie, ale to jest jedno gospodarstwo, to jest stary PGR, a drugie to jest stara spółdzielnia rolnicza.
O, to nieźle.
Jeżeli można nazwać to gospodarstwem.
Tam zrób poprzeczniaka.
Czekaj, ja tu poprawię tylko i zaraz robię troszeczkę.
Okej. Ja robię trochę dosyć długiego poprzeczniaka, ale cicho.
Dobra, nikt nie słyszy. A u ciebie we wsi?
Aż tak z maszynami, czy jak?
No z maszynami.
Nie! Fuck! Zaorałem kawałek pola następnego.
No.
Dobra, to zjeżdżamy, jedziemy ten.
Czyś już zrobił poprzeczniaka? Ja jeszcze mojego nie skończyłem, stary. No to chyba tak. Jedna Forterra i jedna Proxima Zetor.
Ja pomału jadę. Aha.
Zetor Proxima 90, jeśli ktoś pyta.
A u
A Zetor Forterra to nie wiem, <laughs> to akurat nie wiem.
mnie na tym starym PGR-ze to są dwa klasy, nie, jeden Claas Axion z tego co pamiętam i chyba albo drugie, a jeden Claas Axion 650 i chyba 680.
A u mnie tam za rzeką, nie, nie będę powiedział, nie będę mówił za jaką.
Ale
Jest klas łamany, nie? Co się łamie w pół.
serio.
No. Stary, jakie to jest bycze. I, bo to też...
To u mnie tam właśnie na tym Jampolu, co jest całym tym PGR-ze starym, no to tam są dwa takie fendy na bliźniakach. Jak w pole to wpada, a jak na ulicy to normalnie jak chłop, żeby zjechać, wypuścić samochód, to do rowu zjeżdża.
Serio?
No.
No to właśnie to też jest stary PGR, to tam jeżdżą czterema klasami, Lexionami 440. I ten gościu, nie, co tam tym prowadzi, to jedzie za nimi pick-upami.
Lagło.
Nie no, spoko, nie ma to jak zrobić sobie bączka na środku pastwiska.
Allah, zalagowało. Ale znowu, tak normalnie aż stałem. A gdzie ty jesteś już na farmie?
Nie, za tobą.
Gdzie jedziemy po odpalić? Normalnie też widzę, żeby 914 80 km.
Żeby co?
Żeby 914 80 km na godzinę jechał.
Ej, lecimy tam, gdzie żeśmy mieli pierwsze pługi, tam damy, okej?
A gdzie były pierwsze, bo ja nawet nie pamiętam.
Lewo teraz. Szybko lewo.
Tu? A.
Nie, wróć się.
Dobrze. Ja już zapomniałem, sorry.
Tam pod drzewem.
A, dobra, już wiem.
Ale to obróć je, nie? W ogóle te przyczepy są tak inteligentnie poukładane, że to jest masakra, stary. Lepiej się nie dało, kurde.
A i ja mam oczywiście pytanko jako ja. Jeżeli ktoś umie zrobić,
Widziałeś to? Ej, widziałeś to, co mi się teraz stanęło? Opuść pług, ja ci go odepnę.
no spoko. O,
<laughs> Widziałeś to?
pany no, <laughs> lata. Dobra, dawaj, ja pod tą 914 się podepnę z tym.
Co nie?
Okej, to czekaj, ja odstawię moją, albo nie, walę to, nie odkładam.
A ja nie skończyłem. Jeżeli ktoś umie zrobić ten stroje w farmingu 13, takie, żeby było widać logo, to też proszę o zgłoszenie się. Oczywiście
O, to byśmy sobie zrobili upgrade. Dobra, ja nic nie mówię.
staramy się dogadać.
Aha, muszę 60 cofnąć, żeby się dobrać do tej 60 z turem. Nasze bizony. Mój Masej. Ale ten Masej jest jakiś taki niewymiarowy, bo on jest większy od tej 60.
No, ja też to zauważyłem. <laughs> On nie wiem, czy nie jest większy od tego 914.
Nie, aż tak to chyba nie.
Ale na pewno jest gdzieś mniej więcej takiej samej wielkości jak 914.
No, coś takiego. Stary, te koła są większe niż w Zetorze Proximie czy w Forterze, stary. Co najpierw? Mieszanka?
No, mieszankę zrobimy najpierw.
Okej.
Może zacznijmy od kiszoneczki tej.
Mhm.
Tam porobiliśmy kiszonki, mamy jej trochę.
Co za inteligent dał tak... Ej, muszę do obornika wjechać.
Aha.
No. Łopanie, wiesz jak się fajnie jeździ?
Teraz znowu się skrzyżuje ten.
Ugh. Jest, mam. Pięknie. Mieliśmy zacząć od kiszonki, gdzie ty jesteś?
Ja w ogóle zobaczę, czy trawa jeszcze. Ty, ale i beli nie mam tego, słomy.
Jak, nie nic?
Tyle słomy nam zostały.
Co ty gadasz, serio?
No to akurat na mieszankę słomy z tym.
Ale lipa.
To już wiemy, co będzie w następnym odcinku. <laughs> Dobra, ja już czekam.
Hihi.
Tutaj chyba dwie łyżki były kiszonki.
Co?
Po jednej belocie, co nie? Przesleciał przez ten.
To nie, stary, 60 by nie dała rady. Uff. Pomyliło mi się teraz z 15 z turem. Zawsze jest tak, że tak jak tutaj jest na dół, to w 15 jest do góry, nie? Że tym turem.
Dobra, jedna łyżka wystarczy.
Trzeba, mam jeszcze 1%. Nie da się. Już nie mam.
A znowu ci się 60 podniosła do góry, co nie?
Kłam jeszcze z tuning.
No chyba trzeba będzie to wymienić tą 60. Dupa.
Czym ja tu jadę w ogóle? O.
Ja jadę po beloty. Na beloty jedziemy.
Szkoda, że tym właśnie. Nic nie mówię. Szkoda, że tym... To się nazywa... Krokodylem, o... Nie da się bel odładować, to by było niezłe.
Śmiesznie to wyglądało.
Co?
Wyglądało.
Chyba cię.
Staraliśmy się, żeby się bele nie rozwaliły, ale niestety no taki mamy system.
Ale niestety Kamil miał laga i je rozwalił.
Ej, ale część ty rozwaliłeś. Tylko musisz patrzeć, bo zielone, bardzo takie zielone to są te z tym.
Kłamie.
To są trawy.
Co ty gadasz? Kłamiesz, bo żółte są strawy.
A nie zielone?
Nie, żółte?
Mi się wydawało, że to zielone bardziej. Te żółte to były ze słomy.
Nie.
No zobaczymy, teraz wrzucasz tą żółtą, nie?
<laughs> Nie, zieloną.
No. No. Synek, jak cię kopnę w jajko.
<laughs> Ty no stary, co ty B nie odróżniasz, czy jak?
Bo już się sam pogubiłem, tak żeś mi powiedział. Nikt tego nie widział.
O, tego też nie.
<laughs> Trzeba sobie jakoś w życiu radzić.
What the fuck? Co to? Nie, dzisiaj ją wymieniamy po odcinku, w dupie to mam.
Tą 60?
Co?
No, wymienimy. Oczywiście od razu was poinformujemy. Będzie wymiana 60.
Przecież już wiedzą, przecież już wiedzą.
Ale nie na jaką, co nie?
A, no to jeszcze nie wiem. John Deere'a, stary i tyle.
Podpytamy, podrzucimy. No ją podnosi w ogóle, to jest jakieś chore, kurde.
Niedorobione.
Kurde, jest, dobra. Myślałem, że będzie, nie będzie, jest, ale jest pasza mieszana, zrobiona dobrze.
Ja na ciebie czekam. Robimy jeszcze jeden paszowóz, czy już kończymy?
Nie, zrobimy jeszcze, pościelimy krową, dobra?
Mhm.
Słomy damy.
Będzie z dwóch bel paszowóz jeden?
No, powinien być. Tak, żeby im trochę chociaż pościelić tam w stodole.
Aż się napiłem z wrażenia. O, sorry, światło włączyłem. To jest czysty tuning na żywo, stary.
Stroną podnieść.
Bez żadnych, kurde, mechaników i w ogóle. Stary, z nim na wyścigi jechać, stary, wygrałbym. Albo na wystawę, nie? Stuningowanych 60, kurde. Mielibyśmy pierwsze miejsce.
Napisałbyś.
Co bym napisał?
Tuning samoistny.
<laughs> Dokładnie. Widzieliście kiedyś 60 tuning, która się tuninguje sama? Bo ja nie. Ja teraz widziałem, sorry. Nieźle, nie?
Pojedziesz od razu ją sprzedać po filmiku. A i tak w ogóle dużo robimy poza filmikiem, bo nie wyrobilibyśmy się na filmikach.
A kiedy żeśmy coś robili poza filmikiem? Bo nie miałem czasu teraz. Sorry.
Jak robiliśmy, ale wcześniej robiliśmy dużo poza filmikami.
No, wcześniej to co? Wcześniej to No Life Film. <laughs>
Cały czas żeśmy grali w sumie. Trzeba wrócić do tego, bo tu trochę trzeba nadrobić.
No, bez kitu. Ale ja nie chcę tej drugiej połowy robić. Ta druga połowa jest przerąbana.
Dam radę. Ty, ale ty siano teraz kładziesz, tak?
Słoma, idioto.
To jest siano. Słoma jest tutaj.
Żółta!
To idę zobaczę. No, rozrzuciłeś to siano.
Ech.
<laughs> To śmiesznie wyglądało.
Zaraz się wkurzę.
Pogadamy po filmiku o tej drugiej połowie. Powiemy naszym widzom
Ja ci pierdzielę, ja nie robię tej drugiej połowy, tam są same duże pola.
po na przykład w następnym filmiku, cośmy uzgodnili z tą drugą połową.
I co, teraz mam odczepiać i co, jechać na sprzedaż czy jak?
No, ale od razu w filmiku pokażę, że sprzedajesz to jest szeroka.
No, żeby było fair. Patrzcie, ona mi sama skręca w lewo, nie? Taki bajer.
Panom to pisać.
Sorry. Co? Jezus, jak mną zatrząść.
Pan to pisać.
Ej, stary, zobaczysz na filmiku. To się tak ciężko steruje, jak ona ci skręca. Masakra. Ciekawe, czy wjadę w dróżkę nie skręcając, że tym. A nie naciskając. Ty stary, dało radę.
<laughs>
Jak mnie zaczęło telepać, ty stary, ona mi się zaraz rozleci.
O.
Chodź tu, stary. <laughs> Wiesz, jak to fajnie wygląda?
Dobra, zobaczę sobie później na filmiku.
No dobra. I... Wow, wiesz, ile hajsu żeśmy dostali?
Ile?
Zero. <laughs>
<laughs> O, dużo. Dobra.
Tyle była wart.
<laughs>
Co się do pokosówki tepało? Ha? A nie, dobra, ja nic nie mówię.
To będziemy kończyć pomału.
No. Także ten, podsumowanko dzisiaj oraliśmy dwa pola. Takimi samymi zestawami.
Nie, nie.
Potem żeśmy jeszcze nakarmili krówki paszą mieszaną, jeszcze żeśmy potem pościelili krówką, słomą i to tyle. I wyszło filmika 25 minut. Gdzie ty jesteś?
Tak, dokładnie.
A tu. Tutaj mamy nasze owce, musimy ich trochę dokupić, bo patrzcie, tylko tyle palet mamy. 3 palety, a ile już gramy na tym, nie? No. No to tak, ze mną był dzisiaj Kamilos
No to siemanko.
i ja, czyli Damian. I przed wami był cały Kamilos Team. Także, cześć, siemanko, na razie.